Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Duch, a to jest kolejny odcinek z serii Call of Duty Infinite Warfare. Rozpoczynamy kolejną operację o nazwie Oczyszczenie. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Statek FOK Hellas znajduje się w atmosferze Wenus, gdzie podlega naprawom. Wywiad ustalił, że statek przenosi broń chemiczną. Kosy i Marines wejdą na pokład, by ją zniszczyć. Zlokalizujemy broń chemiczną i zniszczymy lotniskowiec.
Gotów się uzbroić?
Oczywiście.
Polecam lekki karabin maszynowy. Bardzo dobrze kosi. Możecie wyciągnąć z gówna.
Dobra, zrobię sobie tutaj jednak oczywiście tego rozsuwana tarcza oraz urządzenie hakujące to jest podstawa, jednak wezmę sobie karabin snajperski z celownikiem termowizyjnym, uchwytem przednim oraz może magazynkiem fuzyjnym. Prócz tego pistolety maszynowe i weźmiemy sobie tak, FR90 z zastanowię się właśnie z celownikiem kolimatorowym, lufą gwintowaną oraz powiększonym magazynkiem. No i standard, no i tutaj wezmę sobie właśnie zamiast elektrogranatów właśnie antygrafy.
Masz wszystko, co potrzebne. Daj im popalić.
Zabezpieczyć wachtę w ruchu. Ustawić wachtę standardową.
Kapitanie, mam plany Hellas. Będę pomagał przy operacji. Przeprowadzę was przez okręt wroga i postaram się, żebyście wrócili.
Przyjąłem. Febra gotowa?
Jaram się. Lecimy. Uwaga, macie mocny wiatr na kursie.
Zrozumiano, 1-1.
Rozumiem, 1-2. Kosa 1-1, możesz startować.
Zrozumiano, zielone światło.
Start za 3, 2, 1.
No i dobra, zaczynamy, słuchajcie.
Mamy wichurę na 250 Echo!
Kosa 2-2, podlot.
Zrozumiano, wchodzę po schodach. FOK Hellas, przed nami!
Przyjąłem. Ethan, widzę cel. Przygotowujemy się do poszukiwań i zniszczenia broni chemicznej.
Bronią Hellas!
Musimy się ich pozbyć przed lądowaniem!
Zawracam! Uwaga na flankę!
Dobra, pozbyć się tych asów.
Korsarz, mamy błyskawicę! Uwaga na skrzydła!
Przyjąłem.
Czy piorun może nas zestrzelić, poruczniku?
Rzadko kiedy, Brooks!
Dobrze wiedzieć.
Dobra.
Korsarz, Hellas grzeje silniki, będą uciekać!
Nie możemy stracić tego statku! Wszyscy do mnie!
Obrona przeciwlotnicza Hellas zaczyna pracować.
Unikaj tych wieżyczek!
Rakiety!
Najbardziej oberwali po lewej! Możemy tu wylądować!
Przyjąłem. Ethan, kosy są na bakburcie wysoko. Znajdź tam wejście w pobliżu zbrojowni.
Tak jest, sir, oznaczam.
Przyjąłem, widzę.
Dobra, jeszcze chwila. Tak, najpierw właśnie używać silników głównych.
Chodzimy. Kosy 2, obstawcie perymetr.
I natychmiast strzelamy szybko.
Strzelajcie do wszystkiego, co się rusza.
Do robota najlepiej.
Skończmy z nimi!
O. No, także cóż, C12 padł. Jestem zadowolony.
Ethan, hangar zabezpieczony.
Wspaniale, sir. Najbliższe miejsce, z którego można dostać się do systemów podtrzymywania życia, to szpital.
Przejmiemy kontrolę nad ich systemami podtrzymywania życia i dostaniemy się do zbrojowni.
Mamy broń chemiczną na pokładzie! Uwaga na plecy!
Tak, proszę pani. Widzę ruch.
Rozejść się!
Uwaga na boki!
Nie ruszymy dalej, póki nie będziemy gotowi.
Wow, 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 wow. Dobra.
Osłaniać mnie!
Rozumiem!
Obserwować cel!
Widzę cię, stary.
Południe! Osłaniać mnie! Połówki ogień!
Dobra. I teraz tak, jest tutaj broń, ale nie pamiętam już gdzie... Znaczy jest tu zbrojownia, ale nie pamiętam właśnie gdzie właśnie jest ta zbrojownia. Bo tutaj w tym rozdziale, bo tutaj w tej misji właśnie mamy tutaj dwie zbrojownie, więc warto się dobrze rozglądać. O, i proszę bardzo, mamy nową broń, Banshee. Rodzaj amunicji Sonic, ogłuszanie żołnierzy. Ale na razie wolę jednak sobie wziąć pistolet maszynowy.
Maksymalna moc na broń. Uwaga! Wrogi ogień zaporowy. Koordynaty 2, 6, 9.
Szpital powinien być już blisko.
O, proszę bardzo, czyli... No, czyli jednak dobrze pamiętałem. Zbrojownia znajduje się tutaj. Proszę bardzo.
Zespoły ratunkowe do zbrojowni
Czekajcie chwilę, telefon. Okej, słuchajcie, jesteśmy.
na bakburcie. Powtarzam.
Tutaj jest właśnie zbrojownia.
Ratunkowe do zbrojowni na bakburcie.
Zawsze nie pamiętam właśnie w tej lokacji, gdzie jest właśnie zbrojownia. Proszę bardzo. I mamy nową broń, słuchajcie, balistę M3. Proszę bardzo, wyrzutnia, rodzaj amunicji balistyka. No.
Ekipy techniczne do działu kontroli atmosfery. Powtarzam. Ekipy techniczne do działu kontroli atmosfery.
I mamy ulepszenia. Antygrafy zwiększa zasięg eksplozji. Oni, proszę bardzo. Mamy nową brońkę. Tutaj było właśnie Akimbo. Ale... A, już nie mogę tego podnieść mojej broni. A nie, dobra.
Zespół bezpieczeństwa 4 do rufowego działu kontroli uszkodzeń.
A, dobra, już...
Powtarzam. Zespół bezpieczeństwa 4 do rufowego działu kontroli uszkodzeń.
Nie mogę już podnieść tej broni. No cóż, bywa i tak. Dobra, to weźmiemy tego, balistę. Sobie wypróbujemy właśnie. Później zmienimy ewentualnie na inną broń właśnie.
Nieprzyjaciel!
Uwaga! Zbliża się ATS.
Proszę bardzo.
Uwaga wszyscy! Manewry bojowe!
Po prostu to jest jeden... Balista działa właśnie tak, że namierzasz, wystrzeliwujesz pocisk, ten pocisk właśnie rozciąga się właśnie na trzy takie malutkie pociski i bęk. Coś jak karabin Gaussa. Czy coś. Wow, wow, wow.
Będziemy cię osłaniać, Reyes! Podłącz się!
Ethan, wchodzę do ich sieci. Jesteś.
Przekierowuję kontrolę do pańskiego kombinezonu, sir. Ma pan kontrolę nad grawitacją i ciśnieniem.
Zbliża się FOK.
Dobra.
Chemikalia są zbrojowni, za mną!
Zespoły do centrum dowodzenia. Kod Alfa 2 1.
To tutaj! Szykować się!
Dobra.
Dalej!
Dobra.
Mam go! Na pierwszej!
A, nie byliście na to przygotowani, co?
Weźmiemy próbkę ze zbrojowni, a resztę zniszczymy wraz ze statkiem.
Kapitanie, do zbrojowni zbliża się nieprzyjaciel.
No, super.
Zrozumiałem. Wszyscy przygotować się. Ja się zajmę drzwiami.
Reyes, zacznij hakowanie!
Tak, polecam właśnie rzucić tam multum tropicieli.
Kapitanie, drzwi do zbrojowni trzeba zhakować z bliska.
Ekipa konserwacyjna do rezerwowych operacji.
I cóż, i zaczynamy hakowanie.
Podłączyłem się. Ethan, ilu się zbliża?
Przynajmniej dwa tuziny. Mają też C6. Mogę zablokować drzwi, ale nie na długo ich to powstrzyma.
Nadchodzą! Przygotujcie się!
Polecam właśnie sobie zhakować te drzwi, później dostać się właśnie na samą górę.
Ognia!
Patrzcie, ile ich tu jest, nie? Mamy ich tuziny właśnie i polecam właśnie wyciągnąć tarczę. Tarcza jest zajebista, polecam. Bardzo. Albo też korzystajcie też z osłon, droga wolna. Chociaż w sumie warto lepiej korzystać jednak z tarczy. O, czołganie zablokowane.
Skończmy z nimi!
Dobra, hakowanie jest zakończone. Także cóż, to jest jeden z najłatwiejszych sposobów. Po prostu wyciągacie tarczę i czekacie, i czekacie aż hakowanie skończy się właśnie. Ewentualnie możecie używać snajperki, wasza wola. Niemniej jednak polecam właśnie ten sposób. Dobra.
Oddział uderzeniowy. Zgłosić się do magazynu amunicji 5.
Dobra.
Oddział uderzeniowy. Zgłosić się do magazynu amunicji.
I proszę bardzo, mamy kolejny terminal. Elektrogranaty. I coś jeszcze mamy? Chyba nie. Chyba to już wszystko.
Uwaga! Personel w górnej części dziobu. Zgłosić się na stanowiska.
Dobra, bierzemy próbkę broni.
Personel w górnej części dziobu. Zgłosić się na stanowiska.
Próbka pobrana. Podłóż ładunki. Upewnijmy się, że nigdy nie użyją tego gówna.
Dobra. Podkładałem ładunki i spadamy stąd.
Ładunki podłożone.
Ruszajmy!
Retribution, zmierzamy w stronę miejsca ewakuacji.
Ser Hela straci pułap. Musicie się pośpieszyć.
Biegiem do hangaru!
Oho, C12, dobra.
O, mam przynajmniej tego broń snajperską, no to możemy wykorzystać to właśnie przeciwko C8. Coś jeszcze? Nie, dobra, możemy się ewakuować.
Ruchy!
Dobra, biegiem, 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 biegiem.
Ethan, wysadzamy cel, odpal ładunki.
Ser, detonatory zostały przekierowane do pańskiego kokpitu. Odsuńcie się i wysadźcie ją.
Kosy, odsuńcie się od celu, odpalamy ładunki.
To powinno zwrócić ich uwagę.
Hela zniszczony, jeden statek mniej. Formować szyk, wracamy do domu. Korsarz do dowodzenia, misja zakończona, wracamy do bazy.
Przyjąłem, kapitanie. Widzimy was na radarze. Bezpiecznego lotu.
No i udało się, proszę bardzo. Misja ukończona.
Synchronizacja!
I kolejny mamy jeden atut, czyli właśnie szybsze dobywanie. Czyli po prostu szybsze celowanie. Także się przyda. I posłuchajmy tradycyjnie, co mają do opowiedzenia w wiadomościach.
Wojska OTS udaremniły atak chemiczny na Ziemię, niszcząc statek Frontu Obrony Kolonialnej przenoszący broń. Mimo to doniesiono nam, że nie udało się w pełni zneutralizować środka chemicznego. Eksperci twierdzą, że próżnia powinna go unieszkodliwić, jednak nie można mieć co do tego pewności, nie znając jego składu. Organizacja Zdrowia ogłosiła, że zajmuje się już przygotowaniem pomocy dla kolonii pozaziemskich. Mówił Paul Bryant z Genewy.
Witaj, Retribution, wyjazd z Hellas! Woohoo!
FOK. Nawet jak ich zabijesz, wciąż są groźni.
Dokładnie.
Zaczynają korodować.
Dobra.
Trudny lot. Dobrze, że jest pan cały, ser.
No i dobra. No i dobra, tradycyjny odcinek zbliża się do końca, także cóż, dzięki wielkie ludzie za oglądanie i cóż, trzymajcie się do następnego. Pa pa!